Witam ponownie, moi drodzy. Przysłaliście mi dziesiątki, setki pytań na Instagrama, na Facebooka. Mariusz, gdzie można kupić te dresy, takie jak tutaj mam na sobie? Jest to cały komplet. Możecie te dresy, moi drodzy, kupić na stronie firmy OLIMP. Jest podstrona taka z odzieżą sportową, Life and Fight. No i wpiszcie sobie w Google, w wyszukiwarkę na dzisiejszym etapie, tylko wpisujesz do wujka Google i od razu znajdujecie informację, gdzie sobie taki komplet dresów, tak jak widać, możecie nabyć. Nie odpisuję, odpisałem kilku osobom, gdzie, co, jak, kiedy, ale jak już zadajecie mi tyle pytań, bo te dresy wam się spodobały, mi też się spodobały. Jest akurat i góra, i dół cały, fajne, fajne, dosyć przyjemne dresy, poszukacie sobie u wujka Google, tam calutką rozmiarówkę macie, więc miłego dzionka i pozdrawiam. Pudzian, jedziemy!